Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Szczęść Boże, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Po pierwsze pozdrawiam oczywiście wszystkich z Wspólnoty Domowników Boga, ale zdaję sobie sprawę z tego, że tym razem nie tylko i wyłącznie będę mówił do Wspólnoty z Domowników Boga, ale tak naprawdę każdy, kto w tegorocznym Wielkim Poście skorzystał właśnie z tej propozycji, jaką jest podręcznik, aby odnowić przymierze. Mam nadzieję, że te cotygodniowe takie podsumowania tego materiału, który do tej pory udało nam się zrobić, bo tutaj zaraz właśnie wyjaśnię, skąd to się bierze, dlaczego w taki sposób to się będzie pojawiało. Mam nadzieję, że będzie Wam pomagało. Moi kochani, myślę, że większość z Was doskonale zdaje sobie sprawę i wie, że istnieje coś takiego w diecezji jak Wspólnota Domowników Boga. Te wspólnoty swoją pracę formacyjną też opierają właśnie na pracy z podręcznikami. Są różne podręczniki o różnej tematyce i też właśnie w ramach takiej formacji jest cotygodniowe spotkanie całej wspólnoty, w ramach której pojawia się wspólna modlitwa, pojawia się wspólne dzielenie, ale pojawia się także również wspólna katecheza, <clears throat> która jest podsumowaniem tego właśnie mijającego tygodnia. W związku z tym ja, przygotowując jednocześnie materiał dla domowników Boga, zapraszam także Ciebie, każdego, kto ma czas, kto pracuje z tym podręcznikiem, do tego, żeby może właśnie spróbować jeszcze tak właśnie zebrać ten czas, który minął za nami, żeby jeszcze tak podsumować to, zrobić sobie może niekoniecznie rachunek sumienia, ale jakby jeszcze bardziej tak uporządkować, usystematyzować to, co do tej pory gdzieś tam wspólnie nam się udało odkrywać, tak żeby ten czas był jeszcze bardziej owocny dla każdego z nas. Jednocześnie już teraz ja chciałbym bardzo serdecznie zaprosić tam, gdzie są takie możliwości, tam, gdzie wspólnoty funkcjonują oczywiście z zachowaniem pewnych zasad bezpieczeństwa dotyczącego oczywiście COVID-a, to jeżeli w Twoim regionie jest gdzieś taka wspólnota, chciałbyś jeszcze właśnie wziąć udział w modlitwie, chciałbyś faktycznie spróbować jeszcze może właśnie, chociaż na chwilę wejść na grupę dzielenia, zobaczyć, przyjrzeć się temu wszystkiemu, przeżyć coś jeszcze dodatkowego, to bardzo, bardzo serdecznie też dzisiaj każdego, każdego zapraszam. My tutaj w Kartuzach w Świętym Kazimierzu oczywiście przeżywamy taki czas. Dzisiaj akurat ten pierwszy poniedziałek pierwszego tygodnia Wielkiego Postu jest dla nas wyjątkowy, bo przeżywamy też rekolekcje parafialne. W związku z tym wspólnota dzisiaj nie ma spotkania, tylko jest właśnie i bierze udział w tych rekolekcjach. Natomiast już od przyszłego tygodnia bardzo, bardzo serdecznie wszystkich, wszystkich zapraszam z Kartuz, z okolicy do Świętego Kazimierza. Jeżeli byście chcieli właśnie, pracując z tym podręcznikiem, wspólnie także podzielić się, posłuchać innych, jak oni tego doświadczają, jak oni przeżywają ten czas, to co odkrywamy właśnie w tym naszym odnawianiu przymierza, chcielibyście się wspólnie pomodlić, to bardzo, bardzo Was serdecznie już dzisiaj zapraszam właśnie w poniedziałek, w przyszły tydzień na godzinę 18 na mszę świętą wieczorną, a później już tutaj z całą wspólnotą jesteśmy razem i będziemy. A my teraz, kochani, idziemy do tego podsumowania. Owszem, nie jest to może pełen tydzień, bo rozpoczęliśmy od Środy Popielcowej, ale wydaje mi się, że już każdy z nas pewnie doświadczył pewnego trudu. Bo tak to jest, kiedy stajemy na początku drogi wielkopostnej, ogromny zachwyt, wielkie nadzieje, co to się będzie działo, wspaniałe pomysły, co chcemy przemienić, jakieś konkretne postanowienia wielkopostne, wiele, wiele różnych wspaniałych duchowych rzeczy się dzieje. Zawsze na początku, a im bardziej rozpoczynamy tą drogę, im te kolejne dni Wielkiego Postu właśnie do nas przychodzą, często się okazuje, że właśnie niestety te nasze słabości, te nasze pomysły gdzieś tam się rozmywają, ulegamy jakiejś ospałości, jakiemuś lenistwu, gdzieś to wszystko się rozmywa. Więc myślę, że już doświadczyliśmy pewnych trudów. Też doświadczyliśmy pewnych trudów chociażby z pracą z tym podręcznikiem, bo nie oszukujmy się, to nie jest łatwa praca. Każdego dnia odnaleźć czas na to, żeby faktycznie móc przysiąść, skupić się, poszukać jakiegoś takiego wewnętrznego natchnienia, wewnętrznej modlitwy, takiego stanu ducha, plus rozważać to słowo, wejść w pewien głąb, zachować jakieś takie pewien rytm życia duchowego. I nagle się okazuje, że właśnie to są bardzo, bardzo konkretne ćwiczenia duchowe. I super, że masz takie doświadczenie, bo właśnie to doświadczenie początka drogi, to doświadczenie początku, nawet jeżeli wydaje się trudne, to ono ostatecznie będzie bardzo mocno owocowało. Właśnie jedyne, co chcę w tej chwili Tobie powiedzieć, to po pierwsze, spróbuj się tym nie zniechęcić. To, że Ci nie wychodzi, to nie znaczy, że jest źle. To, że Ci nie wychodzi, to jest bardziej informacja o tym, że może trzeba jeszcze zacząć od bardziej prostych rzeczy. Że może trzeba spróbować nie aż tak ambitnie do pewnych rzeczy podchodzić. Może w pierwszej kolejności staraj się nie tyle jakby skupić od razu nad nie wiadomo jak głębokimi medytacjami, ale po pierwsze przyjąć słowo. Przyjąć słowo, z którym do nas przychodzi Pan, a od Środy Popielcowej mieliśmy takie bardzo, bardzo wyjątkowe słowo. Każdy dzień jakby pokazywał nam coś bardzo wyjątkowego. I ja bym właśnie od Środy Popielcowej do tej pierwszej niedzieli Wielkiego Postu wszystko jakby zamknął w takiej jednej rzeczywistości. Ten Wielki Post jest bardzo indywidualny.
Pan Jezus jakby bardzo mocno chce pokazać, że to Ty masz przeżyć swój Wielki Post. Że to Ty masz zacząć od swojego serca. Bo jak bardzo jest w nas pewna pokusa charytatywności, taka stawania się dobrym człowiekiem, kimś takim dobroczynnym. Bardzo mocno rodzi się w nas właśnie taka pokusa do tego, żeby zająć się problemami świata, pomóc wszystkim innym, zająć się cierpieniem, zająć się bólem, jakby no, faktycznie zaangażować się w mnóstwo różnych rzeczy. A Jezus jakby w tych dniach chyba bardzo mocno chciał pokazać, jeżeli chcesz odnowić przymierze, to odnawiasz swoje przymierze. To, które Ty zawarłeś w swoich sakramentach. W związku z tym to Ty potrzebujesz po pierwsze przemiany swojego serca. Owocem przemiany tego serca, owocem odnowienia tego przymierza będzie to, że bardziej będziesz kochał człowieka. Tego, którego spotykasz, swoich braci, sióstr, ludzi, z którymi jesteś, z którymi żyjesz, pracujesz. To naturalnie będzie się przekładało na Twoją duchowość, to naturalnie będzie się przekładało na twoją taką potrzebę ducha służby w Kościele. To będzie owoc tego wszystkiego. Więc właśnie w pierwszej kolejności może spróbuj skupić się właśnie na tym wydarzeniu. Ja muszę dokopać się do mojego serca. Ja muszę osobiście przeżyć ten Wielki Post. W takim osobistym doświadczeniu. A wtedy jakby naturalnie będzie się we mnie rodziło właśnie pragnienia bycia dobrym uczniem. Bycia kimś, kto swoim życiem, swoim postępowaniem właśnie przemienia świat. Zobaczcie, Chrystus w ciągu dnia spotykał się z ludźmi, uzdrawiał, nauczał, działał. To jest pewnie coś, czego my byśmy chcieli właśnie. Ale często zapominamy o tym, że w nocy Jezus udawał się na pustynię. Że w nocy Jezus odchodził na bok po to, żeby się modlić, po to, żeby spotkać się z Ojcem, po to, żeby przyjąć miłość Ojca, po to, żeby to przymierze ich miłości cały czas pomiędzy nimi trwało. I właśnie na to chyba dzisiaj Jezus najbardziej chciał jakby nacisnąć na początku tej drogi wielkopostnej. To ma być Twoja droga. I stworzyłeś sobie różnego rodzaju plany i pomysły na ten Wielki Post. Masz różnego rodzaju postanowienia. I to jest cudowne, bo to świadczy, że poważnie podchodzisz do tego czasu. Ale nie zamykaj swojego serca na to, z czym przychodzi Chrystus. Bo być może Jezus te twoje pragnienia, te rzeczy, które rodzą się w tobie, On będzie chciał zweryfikować. On będzie chciał pokazać, tak, to są rzeczy ważne, święte, istotne, ale być może jest coś jeszcze ważniejszego. Jest coś jeszcze bardziej istotnego. Zobaczcie, jak Często mamy takie, nie wiem czy wy macie, ja osobiście mam takie doświadczenie, że kiedy jest jakieś takie zadanie do wykonania, rzecz, którą trzeba zrobić w domu, nie wiem, odpisać na jakiegoś takiego maila, na którego się nie chce, albo nie wiem, zrobić jakieś takie zadanie, przygotować jakiś, nie wiem, dokument, jakiś referat, czy nie wiem, rozliczyć jakąś sprawę, czy jest jakaś trudna rozmowa do przeprowadzenia, to my często jesteśmy w stanie zrobić wszystkie inne rzeczy dookoła. Jestem w stanie, nie wiem, okna zacząć zmywać, jestem w stanie, nie wiem, książki zacząć układać, śmieci wynosić, no najróżniejsze rzeczy zrobię, tak? Mnóstwo innych spraw, które nie są jakoś pierwszorzędne, one nie są jakoś konieczne, tak? Będę odwiedzał starych przyjaciół, wszystkie inne rzeczy, byleby tylko co? Byleby tylko tej jednej rzeczy akurat nie zrobić w tym momencie. Nie? Wszystko inne będzie ważniejsze, oprócz tej jednej rzeczy. Jakże często właśnie bardzo podobna pokusa może się nam pojawić w czasie Wielkiego Postu. Skupimy się na wielu innych rzeczach. Skupimy się na nabożeństwach, skupimy się na tym, żeby być na drodze krzyżowej, na gorzkich żalach. Będziemy podejmowali się postu, jałmużny wielkopostnej, czyny miłosierdzia, modlitwa, mnóstwo, praca z podręcznikiem, tysiące, tysiące różnych spraw, a nie będziemy się chcieli zająć tym problemem, który jest w nas. Tym problemem, który jest na przykład w naszym sercu, tym problemem, w który właśnie dotyka nas Jezus. Właśnie On tam jakby chce właśnie tego, co chore, tego, co zranione, tak dotknąć, tak namacalnie. I może właśnie to jest tegoroczny Wielki Post. W końcu zauważyć, że znowuż Jezus przychodzi i znowuż chce dotykać tego samego. Może właśnie proś o siłę, żeby odważyć się zobaczyć, co to jest. Żeby odważyć się stanąć twarzą w twarz z tą rzeczą. Spróbuj prosić o siłę i mądrość do rozwiązania tej sprawy, tego problemu, tej kwestii. Albo proś o Ducha Świętego, który potrafi ci zrozumieć i odkryć, co to w ogóle jest, bo być może masz poczucie, że no jest jakaś sprawa, jest coś, co za mną chodzi, ale nie potrafię tego nazwać, nie wiem, co to jest. To może właśnie proś Ducha Świętego o to, żeby pomógł ci to odnaleźć. Więc kochani, rozpoczęliśmy Wielki Post. To dobry czas. Życzę Wam wytrwałości, bo teraz już pełen tydzień. Naprawdę idziemy już na pełne obroty. Pełen tydzień pracy przed nami. Życzę Wam jak najlepszego właśnie wzrastania, otwierania się na Boże Słowo, odnawiania swojego przymierza. I tak jak powiedziałem na początku, jeżeli chciałbyś spróbować może czegoś jeszcze więcej, może chciałbyś spróbować właśnie wspólnie się pomodlić, posłuchać wspólnej katechezy, tak jak teraz ona jest tutaj nagrywana. Myślę, że kolejne już będą nagrywane właśnie ze spotkań z kaplicy.
chciałbyś czegoś doświadczyć, to zapraszam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli jesteś tutaj z Kartuz, gdzieś z regionu, zapraszam do Świętego Kazimierza w poniedziałki na mszę wieczorną o 18:00. Spróbujmy razem przeżyć ten Wielki Post. To jest oczywiście dla każdego, kto chce, kto jest ku temu otwarty, tak aby każdy z nas czuł się po prostu wolny i swobodny właśnie w tych decyzjach, w tej drodze, a myślę, że owoce takie drogi będą jeszcze tylko i wyłącznie większe. Więc wszystkiego dobrego dla Was, kochani. Do zobaczenia, do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Szczęść Boże!
Chwała Tobie, Królu wieków. Dla nas Chrystus stał się posłuszny aż do śmierci, a była to śmierć.